Dobra, kochani, no zasuwamy. Ja tu mówię do YouTube'ów. Znowu.
A ja nie do ciebie.
Aha, okej, dobra. Lecimy, chodźcie. Gołda?
Poczekajcie na mnie!
Dobra. Czekam na Gołdę, lecimy wysadzić typa.
Ej, dobra, to pierwsze co robimy.
I mam nadzieję, że ma coś w garażu.
Ja mam C cztery, to ja się pierwszy wbijam, padam. Wy potem padacie po mnie i nie mamy już C cztery.
Jestem, jestem.
Mhm. To właśnie, daj te C cztery Gołdzie. Daj to C cztery Gołdzie, bo ty będziesz na pierwszy ogień szedł. A Gołda i tak za nami zawsze biegnie. Masz? Lecimy.
Podniosłem, no.
Najgorsze jest to, że nie umiem strzelać z shotguna.
Ja nie mam paść, tak?
Kochani, nie umiem strzelać z shotguna. No, pokażę ci gdzie.
To ty, to ty to położ, będzie bezpieczniej.
Mhm.
Bo jeszcze, kurde, po, położę sobie na brzuchu i zrobię Allaha.
Tylko nie kopcie tych rud po drodze, bo i tak padniecie.
A żeby nie paść od napromieniowania.
Kurwa, trzy sekundy.
Dwadzieścia.
A mnie sklepie.
Ale moje uszy.
Dobra, już schodzi.
Mi też.
Uważajcie, bo tutaj typów jest dużo, tak? Tu żeśmy się tłukli.
Czekaj, raz, dwa, trzy. No gdzie ty Gołda lecisz? Którędy?
Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
No jestem za tobą, debilu.
Czek. A, dobra, myślałem, że Gołda to tam po lewej.
No jest za tobą. Tu, tu, tu. Nie, no ja dobrze biegnę na ukos. Przez górki.
Ach, kici w, w oko.
Żeby ominąć, żeby ominąć ten domek.
Nie wiem gdzie, nie wiem, która to baza dokładnie.
Ale ja wiem, która, a chcę ominąć domek. Kurwa, przy okazji. Fretki mnie rozrabiają. Atakują mnie.
Jak ty masz buty z Nike, to szybciej biegasz.
I tu siek dostałem w bani.
<laughs>
Ja mam jakieś stare trampki.
Nikt nie biegnie, nie słyszałem.
Idę ich zabić.
Mhm.
Kurde, paznokcie mi wystają mimo z butów. <laughs> Nie uciąłem.
Ale my najpierw musimy rozwalić ten totem.
No dobrze, ale spokojnie.
Macie siekierki?
Mam.
Ja nie mam. Ale ja będę jebał tym.
Aha.
Kilofem. Dobra, to czekajcie, to trzeba ominąć, kurwa.
<laughs> Plus C cztery darmowe.
Ja ty?
Ta baza?
Nie, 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 tutaj nic nie rozwalam. Właśnie nie ta baza, to trzeba ominąć, bo tutaj są typy. Więc uważajcie, chodźcie dookoła lekko.
Yeti zabija. Strzela.
Nie, nie, nie. Synuś.
Na pewno. Nawet łuku, kurwa, nie napinaj.
Jakiego łuku? Z broni.
Jemu trzeba, jemu trzeba... <laughs> Jeszcze lepiej. Jemu trzeba wszystko tłumaczyć.
Wcale ci nikt nie usłyszy.
Nie z shotguna nie. Z tłumikiem.
Z tłumikiem
Shotgun z
Shotgun z
shotgun.
tłumikiem mam.
tłumikiem, człowieku, nie? Nie uwierzy...
No ja mam shotguna z tłumikiem.
Stary, nie uwierzyłem w to, co usłyszałem. Ja w ogóle wymazuję to z pamięci, bo, bo to jest tragedia.
No ja mam shot... Ja mam shotguna z tłumikiem. No to recoil plus pięćdziesiąt.
Aha.
Będzie nazwa filmiku Shotgun z tłumikiem.
No, no. Shotgun z tłumikiem. To chyba z shotguna strzela tłumok. Jak już, o.
Która to tamta baza?
Tak.
Tak mało jest przecież.
Mała jest, ale tam jest garaż, trzy skrzynki i widać totem. Więc mamy stu procent.
So close, my friend.
A, a będą skrzynki puste, ale się kiedyś
Zakład, że ktoś tu podejdzie?
Może być słabo. No podejdzie, jak usłyszy pipi, to podejdzie. Dlatego szybko zabudowywuj nas w środku.
Pip, pip. S M S, my friend.
I totem na pasek weź.
Mam.
Najlepsze jest to, że my robimy akcję z C cztery jak na serwerze z full, nie? sześćdziesiąt na sześćdziesiąt.
No to i chuj w dupę.
No przecież nie będę ci grał te dzisiaj do północy.
A to co, ty do szkoły idziesz?
Nie no, nie będziemy robić w nocy akcji, bez sensu.
No ja idę.
Robimy na pełnej. Dobra, gdzie ten totem był?
Przynajmniej będziesz sławny.
Czekaj, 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 czekaj. Ten totem był kurwa gdzieś tu.
Szybko drapaj to, szybko drapaj C cztery.
Tylko ja ci... no. Kurde. Gdzie on jest, gdzie on jest? Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, ta ściana. Tu, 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 przede mną, przed moją głową. Tu, tu.
Tam gdzie mam głowę?
Zajebiście, uzbrajaj ją i się cofnijcie.
Uzbrajam.
I przygotuj młotek. A ja z kilo.
Najpierw trzeba rozwalić.
A to przygotujmy broń, może.
Znikło.
A, cicho, cicho, cicho. Stańcie w miejscu. Moment, cicho, cicho, stańcie w miejscu. Ale pierdolnie, nie?
<laughs> A ten pan niego.
Odsuń się, odsuń się, bo to ma trochę rażenia, wiesz? Jasne.
O Jezu, ale wyrzuciło. Mówiłem, że bramę garażową wywalę.
Lodówkę mają! Rozwalajcie to.
Oj.
No i co? Co będziemy mieli? O!
Ej, ktoś niech patrzy plecy.
Mało rzeczy ma. Ale świński tłuszcz był na następną bombę, nie? Hm.
Dobra, jest. Kładź, yy, rób nową ściankę. Nowy fundament. Na nowym fundamencie, kładź. Ja patrzę plecy.
Już.
Nie mogę drzwi otworzyć, nie? Weź to postaw, kurwa.
No weź, nie wchodź tu, bo nie mogę.
A po co mi... A po co... Aha, po co mi drzwi? Jak tu nic nie ma. Kurwa.
A jest coś w ogóle w skrzynkach?
Nie, ale cały samochód jest, wystarczy koła dołożyć. Zobacz, ty, trzyosobowy, albo cztero. Mamy furę.
To koła są.
No mamy wszystko.
Na nowym fundamencie weź go buduj.
O, tu pierdolnij go. Zrób dach i wyjdź i zamuruj.
O, nie mam, nie mam, nie mam tego materiału.
Aha.
Dawaj kamienie.
Weź, może będzie.
No skąd ja ci kamień wezmę?
Ja pierdzielę, serio? Weź rozwal tą ściankę, może tu zaczyści.
Aha.
To, to rozwal, tu.
Rozwal te ścianki w środku, kurwa. Kiczu może... Ja wezmę to zrobię może, co? Bo kiczu ten nie ogarnia.
Tu jeszcze tą, tu jedną tą. Tylko nie za dużo, bo tu musisz...
I... O dobra, mam.
Tylko musisz jeszcze na drzwi postawić tutaj, wiesz?
Nie drzwi, zamurować to w cholerę.
Aha, czyli tak, dobra.
Dach zrób, ty.
Autoryzujemy się tu czy nie?
No nie, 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 nie. I teraz musisz to zamurować. Masz, żeby to zamurować?
Zamuruj.
Czym? Może piętą.
Aha. Dobra, dobra. Dobra.
Ale itemów miał normalnie, hopy,
Mm, co tu?
No ja wziąłem prawie wszystko.
C cztery zmarnowaliśmy.
No, pra no zmarnowaliśmy C cztery, ale tłuszcz jest. I lodówka, kurwa, za darmo.
Silnik, o, powerful silnik.
No i mamy samochód, nie? Za friko.
Czekaj. Wezmę go, przewrócę.
Weź to, kurwa. Mm. Weź rozwal ktoś tą lodówkę i mnie wypuść stąd, ja pójdę po kamień albo drewno. Bo jakaś tam...
Weź rozwal tutaj te, te, tutaj, te ścianki.
Nie, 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 bo tam jest dach już.
To co?
No to zrobimy dziurę. Ktoś pod, podjadą samochodem, podsadzą się i wejdą.
No i chuj.
Bez sensu, a tak to mamy bazę. Wypuść mnie, Gołda.
Ja nie mam autoryzacji, ale dobra, to co zrobię.
Wypuść mnie ktoś. Szału nie było. Powiem wam, chujowa baza. Ale przynajmniej bazę mamy za friko.
Otworzę, proszę, my friend.
Dobra. O, tutaj jest drewno. Także ta baza w sumie fajnie leży. Ej, o, dziki są, świnie, wszystko jest. E, jak pytacie się...
<laughs> Beta już za rok.
Pytacie się pewnie, zastanawiacie się, czemu ja nie mam siekiery i biegam z tym. Znaczy nie zastanawiacie się, no ale wam powiem. No.
Marnotrawstwo C cztery.
Biegam, biegam z...
O, i tam nie marudź, Marian.
Biegam z kilofem, tak? Bo kilof robi tutaj też za siekierę, bo to jest najlepszy kilof i wtedy można robić jak, jak siekierą tłuc. Także wszystko. Także nie opłaca się z czym innym.
Dawaj dzidę. Gołda. Daj mi dzidę.
A coś z nią zrobił?
Daj mi dzidę. I tak masz moją jedną ostrą dzidę gdzieś.
Nie.
Gołda!
Rzu- rzucałem ci,
Co?
Dobra, Gołda, chce ci się skoczyć, chce ci się skoczyć po ten?
żebyś nie zabił.
Po rzeczy do samochodu? Po koła w sensie i benzynę.
No mogę skoczyć najwyżej.
No to weź. Przejdź się, a ja zrobię to drewno, żeby dobudować te ścianki, mamy z głowy, nie?
No i mam bazę tylko.
Ile ci kamienia brak... Aha, tu drewno trzeba ci?
No i masz bazę.
A tu jest drewno.
Ej, nie mów, że mi tu tarło ustawiło.
Nie, nie, nie.
Nie, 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 sprawdź. To ma być tylko stać sobie puste, żeby było, nie?
No, nie ustawiło.
Na wszelki wypadek.
Czekaj, dam ci trochę drewna, bo tu jest dookoła.
<laughs>
Ja dednę zaraz.
Już do ciebie biegnę.
Wyłącz lodówkę, bo mi zimno.
W ogóle ją rozwal młotkiem, żebyśmy tam ją zabrali.
Czekaj, próbuję tu postawić samochód.
Czekaj, nie zamykaj, nie zamykaj, nie zamykaj. Otwórz. Dobra, a tu już żeś wrócił z rzeczami, czy co?
Jeszcze nie, bo nawet nie wyszedł.
Dobra, ja tu kładem podjadę może z tymi rzeczami. O.
Czekajcie, tu wam trochę dam drzewa, bo zebrałem.
No ja też mam.
Macie tu przedmioty ze mnie, bo ja się muszę kilnąć.
Aha. Czekaj, ja nie wiem, czy podniosę.
Weź tą lodówkę, bo mi przeszkadza.
I ile ci koła przynieść? Wszystkie ładnie?
Cztery.
Hm.
Ale są przednie, czy cztery takie same?
Cztery takie same.
Chodź, zrobię ci te deski. Ale przycina. Ło, z pierwszej osoby. Mm, <laughs> materiały. Tyle mówię, starczy. Trzymaj, zamuruj to, zamuruj ten totem. Masz, chodź, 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 chodź.
Yy, ile osobowy mamy samochód? Czekaj. Ale z blachami jest.
No trzyosobowy jest z blachami, więc jest zajebisty. Masz tu, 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 tu są deski.
Od tyłu nas nie zabiją, więc wstecznym możemy zabijać typów ze strzelbą.
Słyszysz? O. I dawaj, be, rób tu te drzwi. Znaczy nie drzwi, tylko ściany jebnij.
A nie umiem.
Ja nie mogę, bo nie mam tu autoryzacji.
Ale ja nie potrafię.
Czego nie potrafisz?
No nie potrafię tego robić.
Mhm. Dobra, git.
Ja się zdziwi chłopaczyna, jak wbije.
No. O, miałem bazę. O, nie mogę z niej wyjść. O, muszę sobie wpisać kill. What the fuck. Tak będzie.
Kto tam mi strzela?
Dwa sandhoppery i driftingi.
Dobra. Znaczy, bierz cztery duże opony, nie?
No są duże wszystkie.
No to dawaj, ja tu czekam.
Tylko że są na
Chodź ze mną, a łap lodówkę.
Halo, czemu mnie zamknęliście?
No, no bo ci nie lubimy, o.
Aha, okej.
Łap.
Co to jest? Lodówka taka mała? Co to jest za lodówka? Jakiej firmy? Halo? Co to jest za lodówka?
Ikea.
A, bo to... A, lodówka z Ikea. Okej. Nie, to nie było, nie ma, nie ma.
Dobra, chodź, idziemy na... Tutaj są typy, patrz.
Czekaj, odłożę rzeczy.
Rusz się.
Gdzie są typy?
No chodź.
Idę. No idę.
Ej, ciekawe czy nam usunęło tą bazę.
A możesz mi otwo- a możesz mi otworzyć?
Raz, dwa. Usunęło nam bazę.
Dobra, ja biegnę do was.
Tak, usunęło bazę.
Na tym, na yy, hangarze.
No to hangar to.
To nam wyjebali pewnie.
Nie, jest, bo ja mam.
Mnie nie mogą usunąć.
Dobra, chodźcie.
Ej, moment, słuchajcie. Mnie nie mogą usunąć, tak?
Chodź.
Bo ja nie mam tu autoryzacji. No wiesz, że ja biegnę z lodówką i ze wszystkim, nie?
No dobra, trudno. Ty.
Ja biegnę z kołami.
Mhm.
Biegnij z kołami, tutaj cię osuniemy.
A jesteś, jesteś zautoryzowany?
Ja tak.
Tak, jest.
A jest benzyna w ogóle?
I samochód trzyosobowy jest.
Mhm.
Zobacz, czy jest benzyna.
Tego już nie tracimy.
No nie ma, miałeś wziąć benzynę.
No to się wracam, dobrze się zapytałem.
No przecież ja ci mówiłem.
No to ja, ja myślałem, ja słyszałem tylko o kołach.
Jak można wsadzić silnik, skrzynię biegów, ale nie wsadzić kół?
Nie, wiesz co, ktoś wsadził albo coś, albo przebiły opony się czy coś i on po prostu sobie zaciągnął wraka do domu. Ło, tych tutaj nie wysadzimy, nawet o tym nie myśl. Znaczy, tutaj, tutaj nic nie zrobimy.
Nie, ja chcę się postrzelać. Widziałem T P chyba.
Ty.
O, kład.
Samochód, cio.
Chowaj się, chowaj się tutaj.
Tak, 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 tak.
Tu, bo jak oni widzicie, widzicie to ten. Schowaj się na razie.
No nie widać mnie, cicho.
Widać cię.
Gówno nie widać.
Mówię ci, skitraj się, wyjdzie, wyjdę ze strzelbą.
No dobrze. To mu wyjebie headshota najpierw.
Jedzie tu.
Mhm.
Chowaj się, kucnij.
Cio, cicho bądź. Gdzie on jedzie? A, czterdzieści dziewięć sekund i pada mnie.
A, pojechał pizda.
Pojechał w chuj. Dobra, chodź do tego domku, bo ja tam padnę. Się przy, wywrócę się. Musisz mi otworzyć drzwi. Chodź, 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 chodź. <clears throat> No zresztą może nie, tam rozpalę kominek.
Gdzie daliście benzynę?
Czekajcie sekundę.
U góry?
Yy, w tych, w maszynach.
Kolejna.
Gdzie jest ta baza?
Gdzie ten domek jest? Tu za drzewami.
Tu.
piętnaście sekund. A i wygłodniały, super.
Ja też by go miałem.
No.
piętnaście starszy, co nie?
No, ale ja na śmierć. Poczekaj sekundę, to może ja z tobą przejdę, wiesz? Ale mi jebie.
Kto zna mnie?
No. Ja z tobą przejdę, mówię w sensie.
Dobra. Okej, okej.
Bo ja już padam, a zostawię tylko te rzeczy.
No tu jest kominek.
No, no ale dobra, ale ja z głodu padam. Zamknij drzwi.
Nie.
Hm.
Rób kurna nindzie. Tylko cały czas itemy są na zabudowanie ścianki. Tam.
Ej, to kary wywalasz?
Już żeśmy zabudowali.
Czemu to kara wywaliłeś?
No wrzuciłem do samochodu. Wrzuć sobie to do samochodu.
Deskę, kamień to kary.
Tam wszystko wrzuciłem do samochodu. Dobra, ja już się podnoszę i biegniemy tam. I ogień, ogień, ogień. Jak już we dwójkę, to siema. Fort Knox.
Zupełnie nic tutaj nie miał, no nie wierzę.
Idziemy na, sk na skróty jak najbardziej?
No nie miał, nie miał. Ale miał furę. No. A ty masz...
Baza postojowa to będzie.
To tu. Ja mam ten kompas to mi.
Leć pierwszy. Nie no, to jest baza, mamy bazę za darmo, tak, więc wszystkie materiały, więc wszystkie, no dokładnie, więc wszystkie materiały, jakie, jakie tam w nią były zużyte, mamy, tak.
Taką wypadówkę. Ty kopiesz?
No, to po pierwsze.
Kijową skrzynię biegów tu wrzucił.
No dobra. Po drugie mamy, po drugie, po drugie mamy, słyszysz?
Lepiej byłoby sto moc silnika i sto prędkości.
Po drugie mamy furę, której byśmy nie mieli, kurwa. Bo nie ma już wraków, są tylko dwuosobowe gówna i nieobite. Po trzecie lodówkę. Sporo żeśmy zyskali za to C cztery. I, i tłuszcz, no nie jest źle.
Ej, ale ten samochód ma dużo pojemności.
No.
On ma itemy, które dodają wagi, co prawda, ale dają pojemność na sekundę.
No widzisz. A radio ma?
Radio?
No. Głośniki ma?
Nie można mieć tu radia. Nie ma głośników.
No są głośniki.
Nie, to były, wiesz co, to były te latarki.
Kurde, pada jeszcze, super.
<laughs> Reflektory.
No. Pod R działało.
Ej, dojdziemy tam w sześćdziesiąt sekund.
E, ja za sześć minut.
Ja za sześćdziesiąt sekund.
Aha, spoko.
Co za boby.
To nie, jeszcze siedemset pięćdziesiąt metrów jest. Najwyżej mnie zbierzesz. I ten.
Ta, tylko że tutaj te typy są, nie? Jak będziemy zaraz jeszcze się strzelać, to będzie słabo.
Ale tu musi do prosta, cały czas. Kurwa, tam są te typy, no.
Ale widzisz ich?
Nie, nie widzę nikogo.
No to bieg.
Kurde, dwadzieścia sekund, bo przemoknięty, super.
Zaraz będziesz robił u, u, u.
Masz kompas czy nie ma? A, bo nie masz kompas tam.
Nie mam. Nie mam, ale wiem jak tam dobiec, spoko.
Wychodzę.
No wychodź, po co wychodzisz?
Nie wiem, o tylko zobaczyć co się dzieje. Na Łazarskim.
Ten już pada.
Pół kilometra jeszcze równe.
Ja mam dwadzieścia trzy sekundy. Nie no, my to jesteśmy, świetnie się wybieramy w podróż.
Ej, to super, a ja mam koła jeszcze wszystko.
Dawaj, biegnij tutaj w prawo, w prawo, gdzie ty biegniesz?
Biegnę prosto, jakby na domek biegnę.
No to dobrze.
Dobra.
To się spotkamy zaraz. Nam zostało czterysta dwadzieścia.
Przy skale. Jak po prawej stronie masz skalę, to my przy niej jesteśmy już.
No i już widzimy domek.
No, dwie sekundy i padam.
czterysta metrów jest.
Uff. Uff.
Nie, raczej udało nam się dobiec.
Weź tam nam rozpal ognisko lepiej.
O, on nas widzi już. Biegniesz?
To ty jesteś?
Podskocz.
To nie, kurwa, nie skacz.
Na ciul strzelasz.
No nie strzelaj!
To nie ja!
No to wyjebie mu headshota.
Żartuję.
No to a już, już byś dostał w japę, nie? I by było.
Byś narzekał potem. dwadzieścia... No pół, pół minuty jeszcze jakieś.
Ruchy, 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 ruchy.
Rozpalaj tam ognicho, a nie.
No. Znaczy to...
Tam już powinno być ciepło w domku, a nie.
No, zagrzane powinno być, jak u babci. W starych czasach, u babci
Tak.
Jest przecież.
za piecem, przy piecu. Panie.
Chy- chyba nie dobiegnę.
Czekaj, muszę drewno rozwalić.
Dziczyznę już tam powinieneś gotować. Robić, smażyć.
Zjadłbym.
No drewno wam smażę.
Też będzie, ale otwieraj szybko. Czekaj, dobiegnę i padnę pewne. All to my friend!
Zamknij drzwi.
Dobra, spaliłem się na sto procent już. W sensie zdechłem, ale macie itemy.
Co tak mało paliwa?
Aha, ja też padłem.
O Boże, lamusy.
Na co ci więcej? Taką bliską odległość.
No come on. Dobra, gówno.
Przybiec tam do was, czy otwierać garaż, jak będziecie jechali?
Nie no, czekamy już na niego. Dobra.
Ale wziąłeś cztery identyczne, nawet w napisie?
To.
Jest tak, masz dwa takie i dwa takie.
O Jezus Maria.
Dobrze jest. Sand, Sand znowu źle wsadził, nie?
Co? Sam?
Znowu źle wsadził, ale dobra. Pozbieraj mnie. Pozbieraj mnie, otwieraj bramę, wyjeżdżaj i dawaj do garażu.
Myślałem, że cztery takie same.
Daj do przodu takie same i do tyłu takie same i będzie.
No wiem.
W którą stronę ściąga?
Słuchajcie, ja wam teraz pokażę, zwiedzimy fort.
Tylko minus jest taki, że wjechać stąd nie mogę.
Także jest pierwsze piętro. W pierwszym piętrze o.
Bo za mały garaż, muszę przepchnąć i do.
Ogólnie tutaj skrzynka i kominek. Nie pokażę co w skrzynce, ale już żeście pewnie widzieli, także... Ona jest trochę niedorobiona, ale ogólnie można tutaj wszędzie biegać. To wszystko jest nasze, nie? Tam są też totemy, także ten cały teren jest nasz.
Dobra, jechaj, jechaj, ja tu coś ci wyjdę na, na spotkanie.
Tu jest niedorobione jeszcze.
Jadę.
O.
Ej, szybko jedzie nawet.
Tu jest niedorobione, ja muszę uważać, żeby się nie spieprzyć.
Tylko żeby nie wyrzucało.
I mnie nie wyrzucasz samochodu coś.
Także można sobie popatrzeć.
Tylko znowu prawych drzwi nie mamy.
Można sobie wszystko obejrzeć. Tutaj jeszcze dorobię drewna i potem tutaj będziemy stawiać jeszcze ten mur. Mówię, on tu już będzie pewnie jak odcinek wejdzie, to ten mur już będzie postawiony, bo będzie się renderować, ja będę go robił. No i tak ogólnie wygląda baza.
O, zimno.
Totem jest w takim miejscu,
trzydzieści sekund.
To super.
że ja wam może pokażę, gdzie jest totem. Totem jest tu gdzieś, w którejś, tu, tutaj gdzieś, bo tu jest to zabudowane, nie?
A ja jadę już. Nie no co, w takiej kurce mi zimno.
Tam, tam jeszcze nie, tam jak jest, tam, tam, no jeszcze wam pokażę.
To w trzydzieści sekund dojedziesz bez problemu.
E, Tutaj nie ma ścian, nie?
No tym samochodem? Tak, dojadę.
O, widzicie, tu jest pusta przestrzeń. Ale tutaj, o stąd mniej więcej, zaczynają się ścianki, co tyle, nie? One są tak porobione i te
O, prawie
Ja jeszcze nie słyszę.
ścianki, te ścianki dają to, że po, gdzieś między nimi jest wsadzony totem, tak?
samochód mi się wywalił. Na wstecznym jadę.
Także, także jeżeli ktoś będzie próbował rozwalić, to nie tutaj musi się dostać, nie musi się tutaj dostać do środka, ale musi w dobrym miejscu mur wywalić, także życzę powodzenia.
Nie wygłupiaj się, tylko jedź, bo szkoda będzie samochodu. Jeszcze tu typy cię wywalą.
No i tak to mniej więcej wygląda.
Źle pojechałem.
Dobra, on będzie dojeżdżał samochodem.
Właśnie słyszę, że się nigdzie nie ma.
Ja nie wiem, czy, czy nie przeparkować jednego kłada. Słaby ze mnie kierowca kłada.
No i to źle pojechałem. Muszę nawrócić.
Dobra.
To wróć najwyżej do bazy, zagrzej się i jedź od nowa.
Nie no, fikołaj tylko zrobiłem, o. Wesoło. Jak ładnie to zrobiłem.
On nie dojedzie tym samochodem, nie?
Właśnie się tego boję.
Ja dojadę.
No.
To lejtowo.
To żebyś nie zamarzł, jak tak mówisz.
Zakładamy się o ten samochód?
No dobra, jedź. Na pewno się o samochód nie założę, bo ty już za dużo stracił tych samochodów.
A, mój samochód, bo ja nim jadę.
Tak, mhm.
<laughs>
Eee, to już koła.
Schina ta.
A kto nazbiera te koła?
Ja. To akurat ja.
Ja też nazbierałem trochę.
Ja zebrałem z osiem kół. Mniej więcej.
No nie do samochodu, tylko do kłada. Zdawnionego.
Do samochodu i dokłada też.
Do samochodu komplet to jest ode mnie. Nie ściemniaj. Dobra, dobra, weź przyjedź tutaj, mnie nie denerwuj.
No ale też są ode mnie koła. Czekaj, bo dachowałem.
Już rozjebał nam furę, nie? Ona już jest tam człowieku porysowana, po, po, poobijana. Ja przez ciebie, ja nie miałem nie przeklinać, nie? Ja przez ciebie przecież ja co drugie słowo to kurwa, nie? Ja nie wiem.
Nie przeklinaj.
Ty gnido paskudna. Ty jesteś pasożytu.
Otwieraj garaż.
Nie, ktoś biegnie na dole.
Ja jestem w hangarach.
A jakiś gościu jest koło tego domku na końcu drogi.
Aha.
Aha, a ja jestem właśnie na końcu drogi.
Mhm.
O, widzę go. Dawaj, wsiadaj. A to nie ty.
Nie, nie, ja jestem u góry. Właśnie go idę.
E, ty z hangarów.
Jedziesz tu czy nie?
No dawaj, wsiadaj. Jestem na ulicy. Zawiozę cię pod typka.
No ale kto jest na ulicy? Dawaj!
No to, to ty jesteś?
Odwieź, odwieź auto.
Biegniesz?
Odwieź ten samochód. Tak, to jestem ja. Zajebisty samochód, weź go odwieź.
Odwieź auto, bo tu jest gdzieś gościu z lewej.
On by tylko samochodami jeździł, nie?
Otwieraj bramę.
Kiczu jest na tyle downem, że...
Jakiś gościu na hangary biegł. Nie.
Otwieraj bramę, bo mi się zrenderowała.
No chyba muszę dobiec, nie? Kiczu jest na tyle zdebilniałym człowiekiem, że on wszystkim jeździ, wszystko kurwa traci, nie? Dzisiaj pojechał samochodem, już wrócił bez samochodu. On jest po prostu zdałniony.
Spróbuj mnie przez tył zabić.
Dobra, weź, proszę cię.
Strzel w tył samochodu.
Chcesz? Wiedź.
Jakiś gościu jest tam koło tych pułapek tu
No, w tył samochodu strzel.
Czekaj, czekaj, zamknę bramę.
O, w tą kratkę strzel. Ciekawe, czy mnie możesz...
Gdzie jesteś?
W kratkę.
Czekaj. Czekaj, źle strzeliłem. Chuj.
Nie, nie da rady.
A z karabinu?
Nie?
Czyli wstecznym przejeżdżam ludzi.
No i gitara. A ten!
O, fajne autko. Ej, bo koło spolisz!
Zaraz Spalisz opony, człowiek! Debil! Nie gram.
Nie da się spalić opona.
Dobra, do widzenia panu. Dziękuję za oddanie samochodu.
Do, do widzenia.
Koniec. <laughs> Dobra.
Jak, jakiś gościu był tam koło tamtego domku.
Wiem, idę tam.
Idźcie się postrzelać. A ja powyciągam rzeczy.
Za trzy minuty zdechnę z głodu.
Tam gościu mówił, don't shoot my friend, I'm friendly.
Tak mówił?
No.
I ty go posłuchałeś jeszcze, chcesz mi powiedzieć.
A... Nie, bo miałem mało H P i myślę, co się będę z nim strzelał.
Aha, to idźcie go zabić, bo on ma rzeczy.
Tak.
Słuchajcie, cześć, to znowu ja, na, na szybkości. Y, między, między akcjami, między tymi rzeczami, co się dzieje.
A czekaj, nie ruszaj się. Wejdziemy interakcję.
Nie ma koła jednego.
Kurwa, ała, zaciąłem się, słuchawki. Y, chłopaki przejęli bazę.
Dobra, patrz.
Ogólnie tam się tłuką z typem, zabrali mu totem, zabrali mu wszystko, ja tam biegnę, bo mają kłada do przejęcia.
Zejdź z tego kłada na chwilę.
I opony, i wszystko. Rozwaliście totem?
A, i miał maszynę jak coś.
No.
Mhm. To bierz wszystko.
Już zbieram maszynę.
Znaczy w ogóle rozbierzcie ten domek, bo nam trzeci następny niepotrzebny. Także chłopaki zabrali rzeczy, ja biegnę z oponą.
Idziesz li- lizak, czy nie?
Biegnę, biegnę z oponą. Biegnę z oponą, bo kład nie miał jednej opony, nie dało się pojechać. W sumie dwie opony wziąłem.
Dobra. Tylko dokłada.
Wiem, tak, wiem mniej więcej gdzie jesteście. Ale nie do końca. Jak ktoś mu tam do domku wszedł? Wytłumacz się przed
Normalnie.
No normalnie, przez drzwi.
widzami na, i na YouTubach.
Stanąłem sobie przy drzwiach, on otworzył, ja wszedłem. I dopiero jak, i
I tam już nic nie było.
Ro rozwal to beton.
dopiero jak wszedłem, i dopiero jak wszedłem, to go zabiłem. Stałem przy drzwiami bokiem.
Aha. Aha, ale to on nie miał drugich drzwi, tak?
Klikałem D.
Nie.
Nie miał.
Debil.
Rozwal, ej, rozwal to, to może da radę.
Róbcie dwie, po dwie pary drzwi, albo nawet trzy pary drzwi, tak?
Ej, czekaj, bo mam już czterdzieści cztery kamienia. Spoko, ja tam dojadę do bazy.
Żeby wam nikt nie wszedł, jak ktoś wejdzie do bazy, to już jest kapota, a macie totem na wierzchu.
Nie, nie rozwalaj tego, bo potrzebuję tu móc skakać.
Także serdecznie polecam.
Czy ja nie mam tego.
Także jeszcze szybka akcja, chłopaki mu już rozkładają, już jestem na miejscu, ale mu domek rozłożyć, jakie kurwa gnidy, nie?
Gdzie ty jesteś, lizak?
Ej, mamy już sto kamienia z tego.
<laughs>
Gdzie ten kład jest?
To tutaj leży.
Aha.
Widzisz mój kład.
Jeszcze mam hipotermię, no zajebiście.
No, twój kład, dobrze.
O, powerful, no mój.
Kurwa. Od, odsuń się, góra. No.
No już, już tylko itemy rzuciłem tutaj do środka.
Ja jestem prawie niesławny Infinity przez tego gościa.
Co tu jest? A, tu prawie nic nie ma.
Tam rzuciłem itemy, żeby ten, bo moje, bo padnę zaraz.
Zostaw mi mojego kłada, ty.
Dobra, cicho bądź. Jedziesz nim, czy ja mam nim jechać?
Dobra. Je, rozwal, rozwal podłogę.
No, daj, ja z nim pojadę. Muszę się, muszę się z nim zapoznać dogłębnie.
Ja rozwalę. Także o, tak się rozwala domek.
Tam jest baza, w tamtą stronę. Tam.
Ej, ja nie mam ustawionego nigdzie spawna. Bo tutaj się autoryzowałem i ustawiło mi tarło.
Aha. Gdzie jest ten, ten sufit? Halo? Nie ma sufitu.
Już nie ma.
No to co, lecimy.
Dobra.
A ty co wywala... Aha, ty się przewracasz.
Jestem szybszy. O coś wypadło. Weź, weź ze mnie, bo siekierka wypadła.
Się robi. No także wyeliminowaliśmy kolejną osobę, która gdzieś tam obok nas zamieszkała. Następna osoba będzie... O, nie będę wam mówił kim.
Otworzę ci drzwi, jak się pokażą.
Szybka akcja, teraz dobiegam do domku. Dziękuję za uwagę. To była, to był bieg na przełaj z oponą.
<laughs> Kiczu, daj mi jednego, masz już dużo.
No.
No. A dzisiaj ogólnie jeden z widzów moich kochanych, ja go bardzo chciałem przeprosić na odcinku, powiem to, bo naprawdę żal mi y, chłopaka, bo y, ja go zabiłem, bo był obok domku, więc zacząłem, nie ma litości przy dookoła tego terenu, no bo nie chcę
Nie zabił, czyli ma rangę.
Kto to biegnie przede mną?
tu nikogo dopuszczać, nie chcemy, więc... No i muszę go przeprosić, bo dostał strzał, ja go zabiłem i powiedział,
Wcale nie ja.
No dobra, no to strzelam do nie do ciebie.
że mi da y, łapkę w dół i unsuba, bo, mnie, bo jest moim subskrybentem, więc ja go przepraszam i, i przepraszam cię. Szczerze cię przepraszam. Dobra, słuchajcie, <laughs> ja będę kończył. Jak wam się podobało, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba. Widzimy się w następnym odcinku. To był taki mini raid. Następny odcinek nagram szybko, bo będziemy teraz przygotować poważny raid, taki opór raid z trzema C cztery albo z dwoma, żeby naprawdę coś przejąć porządnego.
O, tam biegnie, do tamtego domku, tam na wprost.
Już mamy nawet target. Nie powiem gdzie, bo się dowiecie i to będzie trochę słabe.
Wiem, chodźmy samochodem. Straćmy go i tyle.
Bo dużo osób tutaj mnie ogląda i mnie nie lubi i niszczą mi bazy, na, niszczą nam bazę, tak?
Na co tam samochód? Niech się lizak wkurza.
Ja za pięćdziesiąt osiem sekund padam z głodu, więc zabiję go i padnę.
Powiem tak. Już nam rozwalili dwie bazy, ale my mamy jeszcze trzy.
Ale on jest w tej bazie tam dalej chyba.
Także spokojnie, ta jest wypadowa, taka mała.
Mam surowego stejka zamrożonego sobie.
No to jest go, my friend.
Mamy jeszcze bazy, jesteśmy zaopatrzeni. Nie da się nas zniszczyć na tym serwerze, a my będziemy się szykować na większe bazy, bo te nie są takie duże. To jest największa baza, jaką mamy. Tamte nie przyciągają raczej uwagi.
No jest tutaj w tej bazie.
Także dobra. Do zobaczyska, trzymajcie się i
Bo cicho, nie ruszaj się tam.
No to jest na ten, na kucaku.
następnym razem widzimy się. To jest C cztery w dłonią. Na razie, trzymajcie się, cześć. Co się dzieje po godzinach, jak gramy, to możecie teraz zobaczyć. Yy, lubią do nas pod bazę przychodzić i stać. Yy, Chińczyki. A Gołda ich zabawia. Podejdźmy bliżej.
E, co ty mnie gwałcisz?
No, także to, co, to, co robimy, jak nie nagrywamy, tak? Chodźcie, zobaczcie, co on robi, nie? Gołda ma downa.
<laughs> Nagraj to.
Ja z nimi gram.
<laughs> Ej, nagraj to, wyjdź z bazy, zacznij nagrywanie, wyjdź z bazy.
No, nagrywam downa przecież.
<laughs> Nagraj to na intro. Zrób przed intro kawałek o tego, jakby ten, jakby tak tańczyli.